Witam wszystkich na kanale Tarot Empatii. E, chciałem Was zaprosić do czytań, e, do rozkładów na, dla Waszych znaków e, zodiaku e, na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czytania, e, czytania zrobię właśnie przy użyciu The Children of Litha, e, wiosenna, e, wiosenna, baśniowa, taka bajkowa trochę talia. E, I e, co? I będzie jako podstawę rozkładu będzie krzyż celtycki. Em, I czy coś jeszcze mam? Jakieś ogłoszenia? Chyba nie mam żadnych ogłoszeń. Takie, taki przywitalny filmik tylko, e, dla wszystkich. E, dzięki oczywiście, że jesteście. Dziękuję za komentarze, za maile, za subskrypcje, za lajki. Mm, I, e, do zobaczenia w waszych filmach. Pa, pa. Przechodzimy teraz do, e, rozkładu dla lwa. Czytanie odbywać się będzie w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości, tej wyższej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, gdy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. To czytanie jest prośbą o te wskazówki, o te informacje. Cóż, dla wielu z nas niezwykle cenne. Dobrze. Okej, lwy, zobaczmy. Najpierw rozłożę karty, a potem będziemy czytać z rozkładu. Okej, ostatnia karta, wynik albo rada. E, na spodzie talii mamy co? O, proszę bardzo. Mocna zmiana, duża zmiana. E, niebezpieczna. Tak, tutaj mamy zagrożenie. Zobaczmy. Nie każda zmiana jest zagrożeniem. Wiele zmian, nawet trudnych, jest tak naprawdę ratunkiem. Eee, jak wy wyglądacie? Jak wygląda wasza obecna sytuacja w tym momencie?
Dwójka monet. Dwójka monet to jest precyzja. Precyzja mm, w wykonywaniu obowiązków, w podejściu do obowiązków, jakie mamy, ale też w wyborze tych obowiązków, na których się skupiamy. To jest taka karta pracy, dużego wysiłku, ale też myślę dużej satysfakcji. Tak? Ponieważ żeby coś bardzo dobrze wykonywać, żeby sobie radzić, tak? Dwójka monet, ona konkretnie mówi o tym, że em, bierzemy kilka ważnych spraw, często dwie, e, które priorytetyzujemy bardzo wysoko e, i e, skupiamy się na nich. Czasem tak mocno, że odcinamy się od wszystkich innych rzeczy. Natomiast trzeba mieć świadomość, że żeby mieć w sobie tą siłę, żeby mieć w sobie tą pasję, trzeba umieć czerpać przyjemność z robienia tego, co się robi. Nawet jeśli jest to w jakiś sposób rutynowe, powtarzalne, em, może nawet w jakimś szerszej perspektywie, mało rozwijające, tak. To jest robienie tego samego, e, ale tak jak powiedziałem, z dużą precyzją, z dużą koncentracją i z dużą satysfakcją. Nie jest to oczywiście praca bez ceny, ale myślę, że jakby jeśli ta karta opisuje jakby waszą obecną sytuację, a więc obowiązki, myślę też, że obowiązki, które, z którym w jakiś sposób daje, potraficie podołać, to ona może mieć tu charakter jak najbardziej wzmacniający, pokazująca taką cechę was, umiejętność, e, która jest dobrą umiejętnością. Co wam wychodzi naprzeciw? Zobaczmy. Cesarzowa. Eee, myślę, że jest to pewne marzenie o spokoju, marzenie o dobrobycie, o spełnieniu. Dlaczego? To jest energia mm, przeciwna całkowicie, <coughs> przepraszam, e, dwójce monet. W czym? Ehm, w tym, że tu mamy błogostan, dobrostan, tak. E, cesarzowa e, jest kartą planety Wenus, tak, a więc tej e, płodności spełnionej, tego szczęścia, miłości. Myślę, że w tym konkretnym czytaniu chodzi właśnie o poczucie satysfakcji z tego, co już mam, co mm, pojawiło się w moim życiu tak niejako, niejako naturalnie. Myślę, że jest to tęsknota e, za skończonym, za skończonym okresem pracy. Za tym, aby e, te wszystkie kłopoty, te wszystkie obowiązki odeszły albo rozwiązały się tak niejako same w sobie.
To marzenie oczywiście, jak każde marzenie o, o relaksie, o spokoju, o dobrobycie, um, może mieć taką czarną stronę, tak, ponieważ może nas motywować, ale równie dobrze może nas demotywować eee, w jakiś sposób, nawet unieszczęśliwiać, skupiać nas na tym, czego nie mamy. Zobaczmy, jaki jest tutaj e, ukryty schemat, co leży jakby w podłożu tej, tej sytuacji, w waszej podświadomości. Coś ważnego. Mhm. Pasja. Kochankowie. Bardzo tutaj w takim romantycznym e, przedstawieniu, w romantycznej ilustracji. Natomiast to, co jest e, istotne, em, to ta karta tutaj mówi o pragnieniach, o głębokich pragnieniach i głębokich wartościach. E, kochankowie są kartą tego, co jest dla nas ważne na takim poziomie ostatecznej definicji czego, tego, czym jest dla mnie szczęście, tego, co tak naprawdę najbardziej chcę i co ma mi e, w jakiś sposób określić, czy moje życie jest szczęśliwe, czy nie. Nie jest to przypadkowe, tak? Bo jakby w naszej kulturze, w naszym świecie ta miłość romantyczna często jest prezentowana w różnego rodzaju filmach, powieściach, historiach, mitach, jako ten archetyp ostatecznego szczęścia, ostatecznego spełnienia. Często jest elementem, a nawet takim e, centrum każdego happy endu. Mamy tutaj e, właśnie jako, jako, jako um, ta treść, która gdzieś wibruje w waszej podświadomości, mam wrażenie, że ona bardziej oddziałowuje na tą cesarzową, tak? Na to, na to, e, na to poczucie e, bycia bohaterem tego spełnionego szczęścia, tej spełnionej historii. E, może o miłości, ale niekoniecznie tak musi być. Nie musi to koniecznie dotyczyć miłości, chociaż są to takie bardzo romantyczne karty. E, oczywiście. Natomiast wydaje mi się, że może ona po prostu mówić o e, takim czymś, co każdy z nas czasem czuje, kiedy bierzemy wdech powietrza i czujemy, że, że jest dobrze, że po prostu jest dobrze i, i, i to szczęście jakby wypełnia nas, tak? Nie taką wielką, promienistą, silną falą energii, ale takim spokojnym, spokojnym spełnieniem. Okej, zobaczmy w takim razie, skąd, skąd pochodzi ta sytuacja. Ja tu rzeczywiście jakby widzę taki jakiś rodzaj dualizmu w tej waszej sytuacji. Mm, tak jakbyście trochę musieli robić coś, co może nie do końca odpowiada waszym wewnętrznym pragnieniom, Hmm. W przeszłości, mm, w przeszłości jest przeszłość, szóstka kielichów. Ja lubię tak myśleć o tej karcie, że ona podkreśla znaczenie przeszłości w naszym życiu. To, co znaczy, podkreśla znaczenie przeszłości. Wiem, wiemy, że przeszłość jest tak ostatecznie zdefiniowana. Zdarzenia, które się wydarzyły, już się zostały zakończone i się już nie zmienią. Mają na nas wpływ. E, to, co miały zbudować, to zbudowały. I to jest oczywiście prawda, ale jednocześnie nie do końca jest to prawda, bo przecież to, jak interpretujemy naszą przeszłość, e, może ulec zmianie. Może ulec zmianie. E, a co za tym idzie, wpływ tej przeszłości na nas może ulec zmianie. E, Szóstka kielichów mówi o tym, jak istotne są te treści, jak istotne jest to, jak patrzymy na siebie. E, bo to definiuje w dużej mierze nasz stosunek do wszystkich wydarzeń, e, w których braliśmy udział, e, w których się znaleźliśmy, e, które były dla nas takie dojmujące, zwłaszcza w negatywnym sensie, ale też szczęśliwe. E, mają na nas ogromny wpływ, taki właśnie konstruktorski. E, stworzyły nas, myślimy, że nas stworzyły, e, takim, jakimi jesteśmy, ze wszystkimi zaletami, ze wszystkimi wadami. Często jest to ciążenie w kierunku jednak pewnych resentymentów i pewnego poczucia nieszczęścia. E, myślę, że te tęsknoty, bo tak tutaj trochę interpretuję to, zwłaszcza teraz, tak jak powiedziałem, że ta interpretacja została podbita tą szóstką kielichów, tęsknoty, e, które tutaj mamy w cesarzowych, w kochankach, one em, mogą rezonować z jakimś szczęściem z przeszłości, którego nie doświadczyliście, za którym bardzo mocno tęsknicie i które em, jawi się nam jako ważne. Em, zobaczmy, co macie w głowie w związku z tym, co leży w waszej świadomości. Diabeł, mhm. No, <laughs> właśnie marzenia o dostatku, prawda? Tutaj na tej karcie to jest bardzo mocno podkreślone. Diabeł jest oczywiście kartą żywiołu ziemi, a więc też ten dostatek jest mocno taki określony jako ten ziemski. Eee, i, i pasuje mi to, pasuje mi to tak naprawdę do, do tych wszystkich pozostałych kart. I do, e, do tego, że jakby bardzo mocno marzycie i tak nawet magnetycznie was to przyciąga, wasze myśli w kierunku jakiegoś spełnienia, w kierunku jakiegoś marzenia o szczęściu, marzenia o spełnieniu, które jest trochę konwencjonalne, nie sądzicie? Tak mi się wydaje, ten diabeł, który mówi o pewnym e, spełnieniu materialnym, tak, nieważne, czy będzie to bogactwo, czy to będzie prestiż, taki duży wpływ na inne osoby, czy to będą takie przyjemności stricte hedonistyczne. Um, albo to, co macie w podświadomości, tak, miłość, tak, czyli ta, ta przyjemność taka bardziej e, ulotna, e, pasja, spełnienie. Nie chodzi tylko o miłość romantyczną, chodzi o miłość do życia, o miłość do siebie, o miłość do bycia tym, kim jestem. Kiedy wstaję rano, patrzę na lustro, akceptuję siebie w całkowicie, e, bo to wybieram, bo taki jest mój wybór. O tym jest karta kochanków. Gdzieś jesteście w tym zawie- zawieszeni, tak jakbyście e, tak gdzieś w waszej głowie, w waszej podświadomości pływali, tak? Ehm, w tym, em, w tym trochę nierealnym świecie, a trochę bardzo takim mocno świecie określonych marzeń, określonego prestiżu. No i ta dwójka e, monet, która tutaj was tak ściąga w dół. Um, Duży, duży dualizm, bardzo duży. Zobaczmy na bliską przyszłość, tak? Karta nadchodzących wpływów, która będzie na was oddziaływać. Paź kielichów. Mhm. Albo, albo e, ja myślę, że ja zastanawiam się, czy to jest jakaś osoba w waszym otoczeniu, e, która będzie wzmacniała, tak, tę waszą skłonność może do, mm, do marzeń, do szukania inspiracji e, w sobie, ale też na zewnątrz, bo to jest zawsze trochę połączone, tak? Dostajemy to, czego szukamy tak naprawdę. Świadomie albo podświadomie. E, czy to jest może, czy ten paź kielichów tutaj trochę nie pokazuje was, który się mm, jakby ujawni, e, jakiś, jakaś nowa forma zachowania, mm, jakaś nowa forma wrażliwości, która się właśnie wykluje tak naprawdę z bycia, tak, w tych energiach, w tym procesie takim trochę nierealnym, takiego zawieszenia. Ehm, dla mnie paź kielichów mówi o takiej sytuacji, w której z jednej strony um, potrafimy czerpać przyjemność z doświadczenia różnych stanów emocjonalnych. Także myślę, że mówi to o przyjemności z marzeń, tak? Ten, ten, tutaj ten element wodny jest taki mocny dosyć. Um, ale jednocześnie on jest też jest kartą trochę takiego potencjalnego zagubienia. Możemy się zagubić, choć jeszcze nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę, że faktycznie być może zaszliśmy w tej drodze wewnątrz siebie e, trochę za daleko. Dlaczego? Bo paź kielichów czuje się komfortowo tak naprawdę w takich e, nie do końca jednoznacznych sytuacjach. On ma tą, w sobie tą otwartość, tak, tą niewinność. Wchodzę w nową sytuację, co się wydarzy, to się wydarzy, ale to będzie wspaniałe. I to daje dużo poczucia bezpieczeństwa i to jest ważne, ale musimy pamiętać o tym, i tak mi się wydaje trochę tutaj, że może to trochę e, prowadzić na manowce, jeśli za bardzo pozwolimy sobie na to. Z drugiej strony może, albo nawet na pewno, jesteście w takim momencie, że trochę tego potrzebujecie, że, yy, że to ma ta tożsamość, ta wasza elastyczność, to wasze zawieszenie może pomiędzy jednym i drugim yy, ma wytworzyć taką swobodną przestrzeń, w której będą pracowały energie. Yy, I jeśli nie zgubicie, myślę, w sobie tej precyzji i tej umiejętności, którą macie, do pewnego rodzaju, nawet bym powiedział, okiełznania rzeczywistości, to wcale to nie może, nie, to nie może, to nie musi być zagrożeniem. To może być element po prostu tego, że teraz będzie wam dobrze. Radzę sobie z tym, co mam w życiu, a jednocześnie w środku, w głębi siebie, w tych takich rejonach bardzo subiektywnych, bardzo indywidualistycznych, jestem po prostu szczęśliwy. W tym świecie może marzeń, może pragnień, może aspiracji, który, do których może nie mam dzisiaj dostępu, ale em, sama myśl o tym, samo przeżywanie tego w głowie jest niezwykle istotne i jest dla mnie ważnym budulcem mojej, mojej teraźniejszości. Okej, jak widzicie siebie w tej sytuacji? Szóstka buław. Ja tak jak, powie, tak jak widzę tutaj, że jednak powiedziałbym, że nie czujecie się zdominowani za bardzo przez ten dualizm. Myślę, że potraficie kroczyć, że może nawet on jest pewnym em, gwarantem waszego sukcesu. Szóstka buław mówi o tym, że ja wiem, kim jestem, bo wiem, co potrafię, bo wiem, co mogę zrobić, jakie mogę kroki podjąć, e, w którą stronę mogę spojrzeć, po co mogę sięgnąć. To jest świadomość własnych umiejętności, własnych talentów, które potrafię w taki aktywny sposób użytkować. Energia bardzo mocno budująca i znowu dużej pewności siebie. Dlaczego znowu? Bo tak jak naprawdę e, i diabeł, i kochankowie, i cesarzowa to są karty e, pewności siebie, poczucia pewności siebie. E, świadomości, że moje wybory, które, które dokonuję, e, moje, e, moje zachowanie, którego się podejmuję, e, mam nad nim kontrolę. Mam nad nim kontrolę i czuję się w tym swobodnie.
Okej, zobaczmy, jak w takim razie widzą was inni. Mhm. Powtórzony dostatek, powiedziałbym. Sta- a nawet może nie tyle do, dostatek, ale w takim rozumieniu powtórzona stabilność. Wiem, kim jestem, e, wiem, skąd pochodzę i wiem tak naprawdę, gdzie chcę być. No ja myślę, że po tych kartach tutaj bardzo mocno widać, że wy wiecie, gdzie chcecie być. I jest to coś, co was em, mocno definiuje od środka, ale też co rezonuje na zewnątrz. Dlaczego? Waszą sytuacją była dwójka monet, która mówi o radzeniu sobie, ogólnie o radzeniu sobie. Inni widzą was jako dziesiątkę monet, więc można by nawet zasugerować, że widzą was lepiej niż może nawet jest w rzeczywistości. Ale to jest dosyć dobre, bo to pokazuje, jak fajnie, jak fajną energię potraficie z siebie wydobyć, jak fajnie umiecie jakby rezonować z tym, co pozytywne, z tym, co jest obfitością. Potwierdza to oczywiście ta karta szóstki buław, ta, która jest kartą trochę takiej samospełniającej się przepowiedni, ale w pozytywnym, jednoznacznie pozytywnym sensie. Tak? Można też tą kartę jako po prostu jako prawo przyciągania zinterpretować. Ehm... Dobrze, nadzieje i obawy. Nadzieje i obawy. Czy są jakieś nadzieje albo obawy? Myślę, że ta karta mówi o, o nadziei. Po prostu, tak? Czwórka, no tutaj pięknie pokazana, tak? Stabilność, ale stabilność systemu, stabilność y, tutaj systemu rodzinnego. Każdy, każdy tutaj ma swoją funkcję do spełnienia i każdy w niej jest świetny. E, czwórka buław mówi o tym, tak mi się wydaje, niech to trwa jak najdłużej. E, niech będzie, niech będzie bezpiecznie, niech będzie spokojnie, niech będzie stabilnie. Zobaczcie, jak e, mamy bardzo tak, bardzo zdecydowanie e, powtórzoną tą równowagę w kartach. Szóstka, dwójka, e, znowu powtórzona szóstka, dziesiątka i teraz czwórka, tak? Jako po, po zaznaczenie tego, że jest stabilnie, ma być stabilnie. E, w tym kierunku zmierzacie i ciekawi mnie, czy, czy ta energia pazia kielichów, tak? E, czyli właśnie takiego e, odnajdywania się w pewnej niestabilności, odnajdywania się w takich momentach, kiedy pojawiają się rzeczy, które może nie do końca rozumiemy, ale ja umiem się w tym odnaleźć. Umiem kroczyć wśród tych fal. E, czy to nie jest element tej waszej umiejętności dotrzymania równowagi? Jaki mamy wynik albo radę? Mm.
Zmiany nadejdą, ale myślę, że każda zmiana, która nadejdzie, będzie tak naprawdę dobrą zmianą. Bo ta elastyczność, bo to doświadczenie e, obfitości, szczęścia, spełnienia, e, może dlatego, że tak jakby wpływa na was świat zewnętrzny, a może dlatego, że wy macie w sobie pokłady wewnętrzne, które pozwalają wam to w ten, a nie inny sposób interpretować. Tak? Będzie tak fajnie z wami rezonowało. E, I w związku z tym poradzicie sobie, tak? Bez względu na to, czy koło pójdzie w tym kierunku, w kierunku zimy, e, czy w kierunku lata. Wszystko jest naturalne, cały cykl jest naturalny e, i można być szczęśliwym i, na, i tutaj, i tutaj, tak? W zależności od tego, jak bardzo mamy silnie tak jakby skondensowaną psychikę, ustrukturalizowanego siebie w środku. A marzenia, pragnienia, świadomość celów, tych, które są realne, tych, które są nierealne i tych, których jeszcze nie wiemy, e, bardzo w tym pomaga, bardzo w tym pomaga. Koło fortuny, myślę, tutaj też sugeruje trochę takie e, zaproszenie do tego, żeby po prostu zawierzyć we własne szczęście, żeby zawierzyć we własne szczęście, bo, bo tak naprawdę jest to jedyna sensowna opcja, e, która się tutaj przed nami klaruje. Okej, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego czytania. Mam nadzieję, że było dla Was inspirujące, bardzo pozytywne, bardzo wzmacniające czytanie. Chociaż przyznam szczerze, że gdy zobaczyłem na samym początku tą dwójkę monet, myślałem, że to nie pójdzie w tym kierunku. A jednak tak się właśnie stało. E, oczywiście życzę Wam, żeby te wszystkie energie się pięknie u Was e, zmaterializowały. Mm, jeśli chcecie, to oczywiście zapraszam Was do skomentowania filmu. Możecie zostawić lajka, jeśli nie subskrybujecie kanału, to gorąco Was zachęcam do subskrypcji. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniami indywidualnymi, opis, jak, e, jak zamówić takie czytanie, znajduje się pod filmikiem. E, I do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.